Drodzy bracia i siostry, nigdy nie spodziewałem się, zwłaszcza kiedy toczyłem długie rozmowy z Marianem, że będę mówił kazanie na jego pogrzebie. Ale tak się składa, tak Pan Bóg prowadzi. Sprawujemy teraz Eucharystię za Niego, prosząc o życie wieczne dla Niego. Ale to słowo Eucharystia w języku greckim oznacza dziękczynienie. Jak większość z Was wie, kilka lat spędziłem w Grecji i tam jednym ze słów, które najczęściej się słyszy, to jest właśnie to, Eucharisto, czy Eucharisto, dziękuję. Więc sprawujemy dziękczynienie, dziękując Panu Bogu. Święty Paweł mówi, nieustannie dziękujcie. Za wszystko dziękujcie. Tak więc ta nasza Eucharystia, ta nasza modlitwa, także ten dzisiejszy pogrzeb jest, czy powinien być dziękczynieniem, bo też my wszyscy jesteśmy obdarowani przez Pana Boga. Mówi apostoł, co masz, czego byś nie otrzymał? Wszystko jest darem. Przede wszystkim dziękujemy za to 77 lat życia Mariana, te, jakby pewnie powiedział, dwie siekierki. Dziękujemy, bo też był to dar Pana Boga dla niego i dla nas. Dziękujemy za to wszystko, czym Pan Bóg go obdarzył, a o czym tak chętnie opowiadał i długo opowiadał. Był częstym gościem u mojej siostry, u mojego szwagra i zawsze, kiedy tam byłem, pojawiał się i spędzaliśmy długie wieczory, wspominając historię, te nasze historie, począwszy od Woli Przemykowskiej, od jego rodziców. My tam często z siostrą i naszą mamą bywaliśmy, bo mieliśmy pole obok nich. Wspominaliśmy sąsiadów, wspominaliśmy konkretne osoby, jego rodzeństwo. Te wszystkie rzeczy, które Pan Bóg im dawał i które też widać było w ich wdzięczności, bo zarówno ich tata, cierpiący przecież, bo ja go zawsze zapamiętałem już jako chorego, ale i ich mama udzielali się w kościele. Ojca pamiętam, jak nosił baldachim, a oni sami, on, jego brat nosili chorągwie, angażowali się w kościele. Jego najmłodszy brat Staszek, który był, czy jest starszy, tylko rok ode mnie, również był ministrantem. Siostra Ania nosiła figurkę razem z moją siostrą zresztą. To wszystko wiązało nas razem i wiązało nas jednocześnie z Panem Bogiem. Te w gruncie rzeczy owszem trudne czasy, bo związane z niedostatkiem, z ubóstwem, bo ani nam, ani im nie wiodło się jakoś szczególnie, były jednak pełne radości i pełne wdzięczności, mimo cierpienia, mimo trudów, wdzięczności Panu Bogu. I potem to, co przyszło dalej, kiedy już rozproszyliśmy się po świecie, on znalazł się w Krakowie, ja w różnych miejscach świata, ale też w Krakowie z czasem, potem jego rodzeństwo. To były też czasy, kiedy Pan Bóg obdarzał nas, obdarzał Jego jakże licznymi darami. Także tą hojnością, która go cechowała, hojnością słowa, ale i też hojnością serca. Te 5 zawałów, którego ostatniego nie przeżył. Skądże się wzięły? Dobre serce to zwykle też słabe serce, bo musi bardzo wiele pracować. Dobre serce to serce wrażliwe na biedę, na potrzeby. Tak jak go znam, nigdy nie przeszedł obok nikogo, kto potrzebował pomocy. Zawsze znalazł czas, znalazł dobre słowo, a jeśli też mógł, pomagał w sposób czynny. Tak więc mamy za co dziękować Panu Bogu i Marianowi samemu. Za to całe bogactwo, które Pan Bóg przez niego nam dał, ale owszem, gdyby nie jego ludzka hojność, gdyby nie jego wrażliwe, z czasem coraz słabsze serce, to ta dobroć Boga by przez niego do nas nie docierała, bo przecież my wszyscy jesteśmy obdarowani. Jego życie, także ta jego śmierć, to jest wezwanie dla nas, abyśmy i my byli tak jak On, to znaczy hojni dla innych, abyśmy te dary Boże, żeby to jeszcze raz przypomnieć, co masz, czego byś nie otrzymał. Nawet jeśli sobie sam to wypracowałeś, to też otrzymałeś, bo przecież zdolności, które masz, każdy dzień, każda chwila, to jest dar Boży dla ciebie. Jakże często o tym zapominamy.
My zachowamy na zawsze tylko to, czym podzieliliśmy się, co daliśmy innym, bo to, co jest wieczne, to to, co jest boskie w nas. A boskie w nas, to, co boskie w nas, to jest miłość. A miłość wyraża się w dzieleniu się, w dawaniu innym tego, co otrzymaliśmy, w dawaniu innym samego siebie, samych siebie. I za to, żeby to jeszcze raz podkreślić, dziękujemy Panu Bogu i dziękujemy Marianowi. Myślę, że wy wszyscy też dziękujecie, że macie w sobie tę wdzięczność i że ona jest mocniejsza od jakiegokolwiek smutku, które owszem, zawsze wiąże się z tego rodzaju pożegnaniem. To dzisiejsze Słowo Boże, które słyszeliśmy, nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Streszcza życie i śmierć świętej pamięci Mariana. Żyjemy dla Pana, żyjemy dla Pana, a żyć dla Pana to znaczy żyć dla tych, których Pan Bóg nam powierzył. W życiu i śmierci należymy do Pana. I to pocieszenie ze strony Pana Jezusa kierowane do Jego uczniów w wieczerniku, kiedy zapowiadał im swoją mękę i śmierć. Mówi, niech się nie trwoży serce wasze. Zawsze ilekroć patrzymy na kogoś zmarłego, na jego martwe ciało, które owszem przykryte tą trumną, ale jest tu wśród nas. Zawsze nas jakoś wstrząsa. Pan mówi, niech się nie trwoży serce wasze. Apostoł powie gdzie indziej, że Pan podniesie nasze ciało poniżone przez choroby, przez śmierć, przez rozkład. Podniesie nasze ciało poniżone, przemieni je na kształt swojego uwielbionego ciała. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. I idę przygotować wam miejsce. Bracia i siostry, ten pogrzeb i to Słowo Boże owszem jest dla Mariana, nasze modlitwy są dla niego, ale jest to przede wszystkim Słowo Boże też i dla nas żyjących, których życie ucieka, to życie na ziemi. Abyśmy się otwarli na tę perspektywę życia, jakie daje Jezus Chrystus, abyśmy o tym nie zapominali. Świat dzisiejszy tak często właśnie stara się nas zająć tylko tym, co jest tutaj, odbierając nam tę perspektywę, aż czasem i nadzieję. Jakże wielu ludzi dzisiaj nie wie, po co żyje. Nie chce nawet o tym myśleć. Pan nas zbiera po to tutaj, abyśmy otwarli się właśnie na ten Jego ostateczny dar, który dla nas wszystkich przygotował. Nie tylko to życie na ziemi jest darem, ale przede wszystkim jest to zaczynające się już tu na ziemi Jego życie wieczne. Przyjdzie Pan po każdego z nas i zabierze nas do siebie tą samą drogą, którą prowadził i zabiera dziś, zabrał do siebie świętej pamięci Mariana, abyśmy kiedyś tam z Panem się spotkali i z naszymi bliskimi. Jednocześnie Pan przypomina nam o tej drodze, którą nas prowadzi i którą jest On sam. On prawda o miłości Boga, On prawda o grzechu człowieka, o naszych słabościach, On, który jest prawdą o zwycięstwie miłości Boga nad wszelką słabością, nad grzechem, nad śmiercią i szatanem. I On, który jest życiem prawdziwym, pełnym życiem i drogą do tego życia. Jesteśmy tutaj nie tylko przy doczesnych szczątkach świętej pamięci Mariana, ale jesteśmy przede wszystkim przed Nim, przed Jezusem Chrystusem, naszą drogą, prawdą i życiem, abyśmy nią podążali i wszyscy doszli tam, gdzie Pan pragnie nas mieć, abyśmy byli na zawsze z Nim. I jak ufamy, ze świętej pamięci Marianem. Amen.